To ja, Montisia. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, nagrywam z kamerką. Miałam trudny problem, jak ją załączyć, ale w końcu się udało. I jem swoją kość. Kość Antka.
Antyk.
I dzisiaj pokażę Wam moje konto w Brawlu. Brawl Stars. I tak wygląda, mam 36 gemów, nazbierałam i kupiłam Megaboxa. Ale nic z niego nie wypadło i nie nagrałam tego. I od dzisiaj będziecie codziennie widzieli moją twarz, jak jem kiełbasy.
<laughs> Mogą się zastanowić ten.
I to jest moja postać, Gale.
Bo nie będę nagrywała Będę nagrywała z Maćkiem.
I ja, Montisia, będę nagrywać z Maćkiem. Jeżeli go nie znacie, to na kanale Zuzia Unicorn jest dużo z nim filmów. I był film o jego złamanej nodze. I to ja teraz kradnę Zuzi kanał, no bo też chciałam być youtuberem. I po prostu zaczęłam teraz nagrywać. I czasami nie będziecie widzieli, co ja robię, bo niestety na filmikach nie będę mówić, no bo mam takie coś, mi się zepsuło i nie będę mówić, będę się tylko z wami witać jako Montisiu. I ja będę grać jako Montisia, tylko że niestety będę grać na Zuzi koncie, bo nie mam jeszcze swojego, ale mam tutaj 12 tysięcy pucharków i mam nową postać Gale. Ona nie jest już taka nowa, no bo jest nowa postać na niej. I wydropiłam Zuzi do tego Gale'a gadżet i bardzo się z tego cieszę. I wpadajcie w ogóle na inne filmy na tym kanale, bo będzie jeszcze więcej ze mną, czyli Montisią. I to tylko tyle chciałam w tym filmie powiedzieć, że od dzisiaj kradnę kanał Zuzi. I pa!